Cześć, witam was, moi kochani widzowie. W kolejnym odcinku zagrajmy Stalker Cień Czarnobyla. Dawno mnie tu nie było. Nie no, żartuję, jestem pewnie codziennie albo co drugi dzień. Mniejsza z tym. Na wstępie może chciałbym wam coś pokazać, bo jak widzicie, mam czerwoną koszulkę. Wiecie, o co chodzi, czerwony las, czerwona koszulka. A to tak tylko taka, taka ciekawostka. Specjalnie ją założyłem. Nieważne. W każdym razie może pozdrowię na początku kogoś, bo chciałbym pozdrowić Jotera, mojego widza, Misiaka, Areczka, Stalkerosa i tak chyba najbardziej mi się widzi te komentarze najczęściej, więc pozdrawiam was, żeby nie było. Nie, nie, nie zapominam o was. Lubię czytać wasze komentarze, więc komentujcie nadal. A my kontynuujemy naszą przygodę. Jesteśmy w Czerwonym Lesie, tak jak mówiłem. I naprawdę mamy strasznie dużo strzelania w tym odcinku. I w poprzednim też. Tu mamy R P G. A uwaga, zobaczcie, mamy też strasznie dużo przeciwników. O, ci są dobrze uzbrojeni nawet. Oh my god. Sorry, że się powtarzam z tym oh my god, ale kurde, no nie da się tu nic powiedzieć innego. Po prostu z każdej strony, gdzie nie pójdę, jest atak. E, uwaga, R P G. Chciałem strzelić, ale nie mam amunicji. O matko, zginę w tym odcinku, wyrzuć to. Uciekaj stąd, gościu. Ale mi gra zrobiła w konia teraz. Chciałem zrobić tak efektowne wejście na starcie, żeby wiecie, wchodzę, biorę R P G i pół strzał, gościa wysadza w kosmos. Zaraz ładuję kolejny pocisk, pół wysadza całe miasto. Ale dobra, nie udało się. Dobra, tu mamy amunicję. Zbieramy standardowo, nie będę już, już, o, dobra, koniec, ostatni raz mówiłem o amunicji, bo napierdzielam o tej amunicji cały czas, ale naprawdę ona jest... Bez tej amunicji się nie da nic zrobić. Dobra, przy okazji jak już tu jestem, sprawdźmy to oto miejsce. Czy coś tu jest? Tu jest jakiś schowek, ale dobra, nie będę go otwierał. Wyjdźmy sobie. Dobra, tu jest snajpera. Zerknijmy na tą snajperkę, bo miałem ją wcześniej wziąć. I najlepsze jest to, czy ona jest celna. Celność. Powiem szczerze, ona nie jest celna, ale ma mega celownik. A najlepsze jest to, że ona jest, no wbrew pozorom nie jest jakaś mega ciężka, więc jeżeli się postaramy, albo przynajmniej ja się postaram i wyrzucę przykładowo ten artefakt a, i ten jeden artefakt i zjem jednego bandaża, to możemy się postarać o fajną snajperkę, więc mamy trzy bronie w magazynie, to, to znaczy w plecaku. Nie wiem, jak gościu pomieścił, jak on może łazić, kurde, z takim obciążeniem. Ja to by mi, kurde, jaja opadły chyba od chodzenia, ale Dobra. My się tu nie boimy, idziemy na otwarty ogień. E, wiecie dlaczego tak sobie ostatnio myślałem? Bo mówiłem w ostatnim odcinku, że, że mi się coś tak w oczach mieni i tak dalej. Ja już wiem dlaczego. Nie wiem, czy się domyślacie, ale sama gra nas kieruje właśnie w to miejsce. Oh my god, nie śrubę, tylko lornetkę, kolego. Sama gra kieruje nas w to miejsce, a wiecie co jest w tym miejscu? Mózgozwęglacz. A co robi mózgozwęglacz? Me, no jak sama nazwa mówi, z, z węgla na mózg, więc... Dobra, tam jest gość. Czy ta snajpera... Dobra, robimy test snajperki, uwaga. O, oh my god. Cicho! Nie bój się. Uwaga. Nie wiem, czy gości zabiłem, czy nie. Ale ich tu dużo. Ej, fajna ta snajperka. Uwaga, jeszcze raz. Dobra, musiałem tego załatwić. Został mi jeden pocisk, więc nie mówię, że się jej pozbędę. Ale chciałem wykorzystać do końca przynajmniej. Jak będę musiał, to się jej pozbędę. A tutaj się jeszcze będą różne rzeczy działy. Ja wam to gwarantuję. Nie no, no ja powiem wam szczerze, że mimo, że tamto jest broń snajperska, to moja broń snajperska jest dużo lepsza. Dobra, wypierdykaj. Wolę jednak, kurde, mieć więcej miejsca i więcej pocisków w swoim ekwipunku, niż się z tobą pierdykać. Oczywiście standardowe rzeczy bierz, musimy zabrać ze sobą. Dobra, gdzie my jesteśmy? Zerknijmy jeszcze na to, bo coś mi się tak mieni w oczach. Tu jest helikopter, zobaczcie, my tam, ja tam nie poszedłem, dlatego że tam prawdopodobnie jest duże promieniowanie. Może jak będę wracał, to przy okazji tam zajrzymy. Na razie chcę wyłączyć tego, to, to, tego mózgozwęglacza całego. Cokolwiek to jest. I musimy się dostać w ogóle w tamto miejsce zakazane. To jest helikopter. Helikopter, helikopter, helikopter. Tu jest kolejna broń snajperska. Ale nam to jest niepotrzebne. No i cały czas martwi mnie poziom krytyczny promieniowania, bo cały czas słyszę. I no mi tam jakieś... Gdzieś goście są.
Aha, tu jest helikopter. Dobra, wiem gdzie jesteśmy. Tam jest droga do Prypeci. Matko jedyna. My do Prypeci na razie się nie wybieramy. Zerknijmy. Tylko pierwsze. Dobra, tam jest dwóch gości. Moja broń strzelecka powinna ich tam załatwić. Oh my god, patrzcie, strzeliłem raz, wylazło trzech. A było tylko dwóch. Nie dziobej mi tu. Dobra, jeszcze trzech zostało. Wiecie co, nie wiem czy zauważyliście, ale delikatnie nauczyłem się... Skąd? Delikatnie nauczyłem się naprawiać bandażami. I ostatnio strasznie dużo bandaży użyję, używam. Już nie ma tak, że... Kurde, ej, wiecie co? No cholera jasna. Skąd z tej snajpery strzelasz? A! Oj, gościu był dobry. Dobrze się schował. To powiem wam szczerze, że wam się to udało zrobić teraz. Dobra. Pozbierajmy jeszcze, posprawdzajmy zwłoki. Na razie no nie, nie, no nie, nie widzę nikogo na horyzoncie, kto mógłby nam tutaj przeszkodzić. Ja nie zbieram tej amunicji do akacza, może to jest błąd, może powinienem zmienić. Bo strasznie jej tu dużo. Zerknijmy jeszcze do tego gościa. Czy możemy tu wejść do tego gościa ze snajperką, czy nie bardzo? Na pewno w jakiś sposób by się dało. Ale pewnie by trzeba wejść od drugiej strony albo w jakiejś dziurze w płocie. Ale nie chcę się tego szukać specjalnie. Dobra, lecimy, lecimy dalej. Zobaczymy, co się wydarzy. No powiem wam szczerze, że zaczyna mi się mienić w oczach znowu. Coś jest nie tak. Słyszycie to? Oh my god, szczur, kurwa mać! Czemu, skąd się te potwory biorą? Anomalia. Ja to rozwalę na wszelki wypadek. Bo czasem mnie to chciało zabić.
Cześć, zobaczmy, co tam jest w ogóle. O, tam jest jeden gościu. Wiecie co? Zobaczcie na to. Patrzcie, beczki. Yy, taka ciekawostka. Gdybym tych beczek teraz nie rozsadził, prawdopodobnie te beczki by poleciały. I ci goście z monolitu by na nas je spuścili. Nie wiem, czy o tym wiecie, czy zdajecie sobie z tego sprawę, czy to jest ważne, czy nie. Oh my god, coś leci znowu. Jakaś świnia słyszę. O matko, jakie promieniowanie wysokie. Ja mam jakieś zwidy chyba już powoli. O ma, prawie mnie załatwiłeś. Udało ci się prawie, gościu. Dobra, chyba nic na razie tu nie widzę. Nie widzimy, idziemy dalej. No i teraz tak. Te wszystkie rzeczy, które zbieraliśmy dotychczas, promieniowanie. Zobaczcie. Co to jest? Patrzcie. Ej, ja, ja mogę coś sprawdzić? Ja tylko sprawdzę, czy to nas zabije. Nie, to nam nic nie robi, ale sprawia, że jesteśmy zombiakami. A jeden pocisk to rozwala. Dobra, czyli ten mózgozwęglacz. Uwaga! O matko. Ej, zobaczcie, jaki dziwny efekt. Kurna, szczury, nie szczury. Jawy. Monolit. Ja się nie widzę, nie dziwię się, że ci goście zaczynają wariować w pewnym momencie. O matko. Patrzcie, co się tam dzieje. Ej, dobra. Gościu jest tak schowany, że ja nie jestem w stanie go, mu nic zrobić. Czy możemy iść tędy? Dość duże promieniowanie. Dobra, padł. Goście strzelają w ogóle do kogoś innego. Matko, zobaczcie, co się ze mną dzieje. Staję się zombiakiem. Ja nie chcę być zombiakiem. Hallo! Ej, ja wam, monolicie, współczuję, że wam się takie zwidy pojawiają. To co, się przed wami jakaś laska pojawia, czy co? Że tak wierzycie w to gówno? No ja bym nie chciał, żeby taka tańcząca pijawka przede mną stała. O matko, tu jest duże promieniowanie. Ale dobra, spróbujemy się przedrzeć. Uwaga.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze! Znajdź wejście do bunkra sterowniczego. Fajnie, dobra, znajdę może wcześniej czy później. Na razie chcę się uporać, kurde, z tym, żeby mnie tu nikt nie zabił. Zobaczcie, są dziki, kurde, pojawiają się takie cuda. Ale szczerze, te dziki to nie są tu najpro-, naj, najgorsze. Tu jest schowek, ryzykujemy, uwaga. Dobra, fajny artefakt tutaj był. Na zadrapanie plus pięć bez żadnych ujemnych wartości. W ogóle pierwszy raz widzę taki artefakt w życiu. Kubielak. Chętnie bym go ubrał, tylko nie mam takiej potrzeby. Dobra, snorku, spierdykaj. Myślisz, że się ciebie boję? Chłopie, ja widziałem gorsze rzeczy. Ale zobaczcie, jak to wygląda zajebiście. Masakra, aż mam ciary. Gorszym problemem jest to, że strasznie dużo celi jest. Znaczy siedem celi i nie wiem, gdzie oni są. I oni nas mogą atakować z każdego miejsca. Lornetka, uwaga. Tu są czyjeś nogi, a tu stoi gość. Kurde, nie widzę nikogo przez te mutanty. Wyjdźmy na wieżę, uwaga. O matko, skąd do mnie strzelacie? Halo! Kurde. Dobra, złażę stąd. Ja stąd złażę, ja stąd złażę, uwaga! Nawet nie wiem, skąd oni do mnie strzelają, to jest najgorsze. Jeszcze osiem trup, osiem celi tu jest. Oj, to coś czuję, że będzie ciężka walka. Dobra, są. Jeszcze pięciu. Ja tutaj się trochę rozejrzę, ludzie. Masz jeszcze jednego, udław się, kurwa, tym granatem. Jeszcze dwóch zostało, panowie. Dobra, już czuję się w miarę prawie że bezpieczny w tym miejscu. Mimo że ono jest takie dość e, nie za... O! Ej, obstałem, że tam jest wejście do, do tego czegoś, co mamy wejść tam. Ale wiecie co, ja tam na razie mimo wszystko nie będę właził. Chcąc, nie chcąc. Zanim skończę ten odcinek, bo będziemy musieć wejść w tamto miejsce. Się jakoś tam przedrzeć w jakiś sposób.
Uwaga, pozbieram sobie rzeczy. Chcę się trochę rozejrzeć po tej elektrowni. Chociaż to nie jest elektrownia, to jest jakaś stacja anten. Tylko czy możemy tędy przejść? Możemy. Prze- przez ten wagon. Dobra, dobrze wiedzieć. Ja tutaj wrócę pod koniec odcinka, natomiast chcę tu jeszcze, jak mówiłem, pozwiedzać trochę. Mam nadzieję, że nie umrę z tego powodu. Uwaga. Mamy kombinezon. Strażnik wolności. Wzmocniony kombinezon. Czy on jest lepszy? Na dzień dzisiejszy wygląda, że kombinezon z wolności jest lżejszy i troszkę delikatnie lepszy, więc sobie go ubiorę. Od tej chwili jesteśmy gościem z wolności. Oficjalnie gościem z wolności. Dobra, tu gdzieś jest trup, to znaczy przeciwnik. Musimy być gotowi na to. Najgorzej, że go nie widzę. Dobra, ten padł. Tu leci kolejny, widzę jego nogi. Zrobię tak jak w filmach. Dobra, padł, jeszcze jeden został. Kurde, te szczury są pojebane. Wprawdzie jest jeszcze jeden. Ale liczę po cichu na to, że nie uda mu się go, nas zabić. Skąd jest? Dobra, mam, widzę go. Pewnie, broń się zacina zawsze w nie w tych momentach, co trzeba. Patrzcie. Zaraz zrobię specjalnie clickbait. Mam nadzieję, że nie... że nie ma to wpływu jako tako na mnie. Czy możemy tu wejść? Nie możemy, dobra. To wynosimy się w takim razie z tego miejsca delikatnie. Chcę jeszcze przejść, zobaczyć, co się znajduje dalej. Patrzcie, jak ta stacja antenowa wygląda. O, widzę kolejny cel. Jeszcze nie wiem gdzie, ale widzę. Pewnie jest na wieży gdzieś. Jeden jest tam, snajper. Oni strzelają w ogóle do kogoś innego. Krytyczny poziom emisji. Dobra. Nie ma czego tu szukać. Ludziska, więc jest taka sprawa. Mm, pochodzimy sobie po tym miejscu, ale prawdopodobnie jak wyłączymy ten mózgozwęglacz, bo zobaczcie na to, co się z nami dzieje. My tutaj dostajemy szwanku. A pijowo! Żartowałem. To było specjalnie.
Nie no, strasznie dużo jest tu. Pierwszy raz jak szedłem tędy, bo nie będę ukrywał, że szedłem tu już pierwszy raz kiedyś. Zmęczyłem się. Było troszkę to lepsze, to znaczy bardziej przerażające. Natomiast nasz Stalker się tak zmęczył samym chodzeniem, chyba że po prostu te stwory odbierają mu jakąś energię. Dobra, panowie i panie. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę, bo jest to bardzo istotne. Subskrypcję na moim kanale, to też jest dość istotne. A ja się teraz z wami żegnam. W przyszłym odcinku wybieramy się do podziemi. Zobaczcie. Prawdopodobnie wyłączymy ten mózgozwęglacz, pod warunkiem, że wcześniej nie zostaniemy zombiakami. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Na razie.